Cześć moi mili, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmiku pragnę pokazać Wam, jak zakręcić włosy na opaskę, nie niszcząc ich zupełnie, bez użycia ciepła. Co więcej, nawet dla niektórych z Was może to być bez użycia produktów do stylizacji. Także jest to metoda bezpieczna dla naszych włosów. No i myślę, że loki na niej wyglądają naprawdę uroczo i wiele z Was na pewno z niej skorzysta, a wiele z Was na pewno też o niej słyszało. Zapraszam Was do części praktycznej. Na początku musimy bardzo dokładnie rozczesać nasze włosy. Ja to robię przy użyciu mojej ulubionej szczotki z naturalnego włosia. I tak, jeżeli Wasze włosy ciężko się układają, to najlepiej, żebyście użyły żelu lnianego. No pianki niechętnie, dlatego, bo pianka nie jest zdrowa dla naszych włosów, dlatego tutaj pojawi się link z właśnie recepturą tego żelu, jak go własnoręcznie przygotować. Po tym żelu też włosy nie są takie pozlepiane, te loki są piękne i lśniące. Jeżeli jednak macie takie włosy jak ja, bardzo podatne na układanie, to mamy albo nakładamy, robimy tą fryzurę, ten splot na jeszcze lekko wilgotne włosy po umyciu, albo spryskujemy takie włosy już suche jakąś odżywką w sprayu, ewentualnie odrobina jedwabiu lub olejku na końcówki. No i przechodzimy do dzieła. Więc tak, ja najbardziej lubię robić to taką opaską. Jest to bardzo wygodne. Nakładam opaskę w ten sposób. Pilnuję, aby wszystkie, nawet te małe włoski jakoś tam pod nią wsadzić. I rozdzielam włosy na dwie części. I teraz tak, jeżeli chcemy bardzo, bardzo małe loki, to bierzemy po prostu bardzo cienkie pasma. Ja lubię te loki grubsze, takie bardziej fale nawet niż loki. Zresztą zobaczycie, jak wygląda efekt końcowy. Więc biorę takie grubsze pasma. To też jest łatwiejsze, szczególnie jeżeli macie długie włosy. I każde takie pasmo przeciągam w ten sposób, wyjmuję spod spodu, łapię to, co mi zostało i dobieram kolejną partię włosów, pogrubiając tym samym to pasmo. Idę dalej, dobieram kolejny raz. Uważam, żeby te włosy się też nie powkręcały. I dzięki temu, że robię sobie grube pasma, to zajmuje dosłownie chwilę. I teraz w połowie zostawiam coś takiego. Doszłam już tutaj skończyłam te włosy. Zostawiam to tutaj tak wypuszczone, to później będę skręcać. Tymczasem robię drugą stronę. Już poprawiam tutaj.
I tak samo obkręcam włosy dookoła opaski. Wyciągam, dobieram kolejny kawałek. Dobra. Jeszcze raz, ostatni został. Ważne jest, żeby tutaj sobie ich nie poplątać, bo później będziecie miały kłopot z rozplątaniem tych włosów. Dobra, i zostały nam takie dwa długie. I co ja robię? Tutaj powstała nam taka dziurka. Te włosy tutaj sobie tak bardziej. I teraz biorę je razem i przez tą dziurkę przyciągam kilkakrotnie włosy, nie plącząc ich znowu. I tą końcóweczkę też. I teraz możemy tak, albo dół sobie zrobić tak, że będzie trochę na aniołka, albo ułożyć sobie opaskę w ten sposób i też będą te włosy tak się układały. To już jak Wam wygodnie to nosić i jak wolicie, żeby to wyglądało. I na przykład idziemy spać. Tutaj też ważne, żebyście nie przyklepały tych włosów, tylko żeby one były trochę odbite. Chyba że lubicie przylizane, no to to już jest Wasza preferencja. I idziemy spać albo chodzimy tak kilka godzin, na przykład przed imprezą 5 czy 7 godzin. Także to tyle, jeżeli chodzi o to, jak wygląda zakręcanie tych włosów. Kochani, teraz przyszła pora na rozpuszczenie włosów, nic łatwiejszego. Zdejmujemy delikatnie opaskę. Zaczynając od końca, uważamy, żeby nie zaplątać tych włosów. W ten sposób, oczywiście, jeśli chodzi o to, jak chcecie, żeby te wasze loki były, czy chcecie, żeby one były mniejsze, czy większe, to właśnie ustalacie poprzez skręcanie grubością. Im zrobicie tę grubość cieńszą, tym loczki będą takie, im pasma będą cieńsze, tym loczki będą takie bardziej takie sprężynki. Także tak wygląda efekt końcowy. W razie potrzeby możecie jeszcze użyć lakieru utrwalającego fryzurę, ewentualnie możecie też tutaj górę podtapirować ładnie i też ją utrwalić. U mnie te loki naprawdę się trzymają bez potrzeby takiej nawet 2 czy 3 dni. A to wszystko zależy po prostu od Waszych włosów. Jeżeli macie włosy grube, ciężkie, no to na pewno lepiej je po prostu czymś utrwalić. Najważniejsze, że ta metoda naprawdę nie naraża Waszych włosów na takie zniszczenia, jakby to było przy użyciu na przykład lokówki czy prostownicy. To tyle, pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik i że do czegoś Wam się przydał. Buziaki, pa pa!